Jest piątek, dwudziestego pierwszego listopada. Agnieszka Gierz, witam i zapraszam na nasz program Dzieje się w Kaliszu. Co dziś dla Państwa przygotowaliśmy? Tradycyjnie spójrzmy na skrót informacji. Wręczenie medali Opiekun Miejsc Pamięci Narodowej. Złóżmy życzenia majorowi Kazimierzowi Wiktorowiczowi. Najważniejsze założenia budżetu na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Dom pod napięciem. Wspólne działania na rzecz bezpieczeństwa rodzin. Przed nami miejskie Mikołajki z firmą Big Star. Porozmawiaj z notariuszem. Dzień otwarty notariatu w Kaliszu. Kilka dni temu w Willi Calisia odbyła się uroczystość, podczas której nadano godność honorowego przyjaciela Kalisza oraz wręczono medale Opiekun Miejsc Pamięci Narodowej, wyróżniając osoby, które od lat angażują się w ochronę lokalnego dziedzictwa i budowanie pozytywnego wizerunku miasta.
Niech zwycięży Boga w nas, z Bogiem zawsze pokonamy każde zło.
Prezydent Krystian Kinastowski uhonorował majora Kazimierza Wiktorowicza tytułem Honorowy Przyjaciel Kalisza. Wyróżnienie to przyznano za wieloletnią działalność kombatancką, postawę patriotyczną oraz za ogromny wkład w pielęgnowanie pamięci historycznej.
Za to, że pokazał Pan, że patriotyzm to nie jest puste słowo, a po prostu stoją za nim czyny. W tych trudnych chwilach pan zdawał ten egzamin.
Podczas uroczystości w Willi Calisia wręczono również medale Opiekun Miejsc Pamięci Narodowej. Odznaczenia przyznane na wniosek prezydenta przez minister kultury i dziedzictwa narodowego trafiły do Tomasza Dalinkiewicza, Artura Fijałkowskiego, Włodzimierza Staszaka, Pawła Woźniakowskiego oraz jednostki strzeleckiej cztery jeden cztery cztery Kalisz Związku Strzeleckiego Strzelec. Medale w imieniu ministerstwa i wojewody wręczył dyrektor kaliskiej delegatury Szymon Wdowczyk.
Dzisiejsze odznaczenia to wyraz wielkiego szacunku dla Państwa i podziękowanie za to, co na co dzień robicie. Wiem, że ponieważ się oczywiście znamy, ta działalność związana z pielęgnowaniem grobów i mogił to nie jest jedyna działalność, jaką prowadzicie. Jestem przekonany, że praktycznie w każdej sprawie, do której byśmy się do Was nie zwrócili, to możemy liczyć na waszą pomoc i za to bardzo serdecznie jeszcze raz dziękuję. Chciałbym również zwrócić się do pana majora Kazimierza Wiktorowicza za to, że jest z nami i rzeczywiście nie pozwala nam zapomnieć o tych wydarzeniach, które no, odchodzą już trochę do, do historii. Dziękuję za pana obecność na wielu wydarzeniach patriotycznych w naszym mieście, za to, że jest pan z nami. Pan major jest trochę zaskoczony, bardzo przejmuje się, że będzie musiał, że poprosiliśmy go o to, żeby zabrał dzisiaj głos i do młodzieży, chociażby tej, która tutaj dzisiaj siedzi, coś powiedział. Ja myślę, panie majorze, że pan po prostu musi to zrobić, bo młodzież na tych kilka słów czeka.
Nie byłem w oddziale partyzanckim leśnym, byłem w oddziale dywersyjno-wywiadowczym i w tym ten oddział zajmował się dostarczaniem żywności do oddziałów, dostarczaniem leków, powiedzmy, tarasowaniem dróg, niszczenie łączności, no i od czasu do czasu trochę, powiedzmy, przetrzebić Niemców, którzy byli bardzo, bardzo niegrzeczni, Volksdeutschów, którzy byli niegrzeczni dla ludności polskiej.
Panie majorze, jest pan przyjacielem Kalisza, jest pan naszym bohaterem. I to, co już powiedziałam, naprawdę pana historia jest pięknym świadectwem i taką dla nas wszystkim lekcją patriotyzmu. Dzięki pańskiemu pokoleniu, dzięki ludziom takim jak pan, my żyjemy w wolnym kraju.
Szanowni Państwo, działacie tutaj na co dzień. Za tą waszą wyjątkową, wspaniałą i systematyczną działalność proszę przyjąć serdeczne gratulacje i wyrazy uznania. Bez was nie byłoby naszej pamięci, naszej tożsamości. Nie czekacie na dobre słowo, na nikogo się nie oglądacie, po prostu działacie.
Major w stanie spoczynku Kazimierz Wiktorowicz, pseudonim Dąbrowa, wkrótce będzie świętował setne urodziny. Miasto zachęca wszystkich, którzy chcieliby przekazać jubilatowi serdeczne życzenia i pozdrowienia, do zapisania ich w specjalnie przygotowanej księdze pamiątkowej wystawionej w ratuszu.
Major w stanie spoczynku Kazimierz Wiktorowicz, pseudonim Dąbrowa, już wkrótce będzie świętował setne urodziny. Z tej okazji w kaliskim ratuszu wystawiono księgę pamiątkową, do której mieszkańcy mogą wpisywać życzenia i pozdrowienia dla jubilata.
Zapraszam bardzo serdecznie wszystkich mieszkańców Kalisza do tego, by wpisali się do jubileuszowej, uroczystej księgi, którą wystawiliśmy w ratuszu z okazji zbliżających się urodzin majora Kazimierza Wiktorowicza.
Osoba bardzo zasłużona, żołnierz Armii Krajowej, który jest z nami w trakcie wielu uroczystości patriotycznych. drugiego grudnia będzie obchodził setne urodziny. Z tej okazji chcielibyśmy wręczyć mu wyjątkowy prezent od lokalnej społeczności. Także jeszcze raz bardzo serdecznie zapraszam. Ja takiego wpisu oczywiście dokonałem. Tych wpisów jest już w tej chwili coraz więcej, ale jeszcze ktokolwiek jest chętny, chciałby oddać cześć i hołd panu majorowi, to bardzo proszę o dokonywanie takich wpisów.
Kazimierz Wiktorowicz już jako siedemnastolatek włączył się w działalność konspiracyjną podczas okupacji niemieckiej. W szeregach Armii Krajowej uczestniczył w akcjach dywersyjnych, wspierał oddziały partyzanckie i chronił ludność cywilną. Po wojnie, mimo prześladowań, pozostał wierny ideałom wolności. W latach osiemdziesiątych zaangażował się w działalność Solidarności, niosąc pomoc osobom represjonowanym i ich rodzinom, dostarczając żywność, leki i wsparcie materialne. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku major Wiktorowicz działa w Światowym Związku Żołnierzy Armii Krajowej, oddział w Kaliszu, a od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku pełni funkcję członka zarządu. Dzięki jego pracy pamięć o bohaterach walk o niepodległość wciąż jest żywa wśród młodych pokoleń. Za swoją działalność został wyróżniony wieloma odznaczeniami państwowymi i kombatanckimi, między innymi Krzyżem Partyzanckim, Krzyżem Armii Krajowej, Złotym Krzyżem Zasługi, Odznaką Weterana Walk o Niepodległość oraz Odznaką Honorową Miasta Kalisza. Kaliszanie, którzy chcą przekazać jubilatowi słowa uznania, mogą wpisać się do Księgi Pamiątkowej. Jest dostępna w informacji turystycznej od poniedziałku do piątku w godzinach od ósmej rano do szesnastej, w soboty od dziesiątej do szesnastej. Życzenia trafią do majora Wiktorowicza drugiego grudnia w dniu jego setnych urodzin.
Poznaliśmy najważniejsze założenia budżetu Kalisza na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Zgodnie z obowiązującymi przepisami prezydent Krystian Kinastowski przekazał przewodniczącemu Rady Miasta projekt przyszłorocznych finansów. To dokument, który wyznaczy kierunki miejskich inwestycji i decyzji na kolejne dwanaście miesięcy.
Wśród planowanych na dwa tysiące dwudziesty szósty rok inwestycji znajdują się między innymi budowa podziemnego parkingu pełniącego również funkcję budowli ochronnej dla co najmniej dwustu osób pod Nowym Rynkiem, wykonanie otworu poszukiwawczo-rozpoznawczego wód termalnych, ogłoszenie konkursu na opracowanie koncepcji architektoniczno-urbanistycznej budowy budynku Filharmonii Kaliskiej, budowa układu komunikacyjnego na wzgórzach Kalisza, infrastruktura dla pieszych i rowerów, między innymi na ulicy Warszawskiej czy budowa kładki nad Prosną, węzeł przesiadkowy przy ulicy Złotej i Majkowskiej, zagospodarowanie nowej części grzebalnej cmentarza komunalnego i rozbudowa istniejącego kolumbarium, budowa tężni solankowej w parku miejskim czy rozwój zielono-błękitnej infrastruktury, czyli skwery miejskie z systemem pozyskiwania i rozprowadzania wody deszczowej.
Jak skutecznie współpracować, by pomagać rodzinom doświadczającym przemocy? O poszukiwaniu sposobów budowania bezpieczeństwa i wsparcia rozmawiali uczestnicy konferencji Dom pod napięciem. Przemoc, pomoc, wyprawa, pomoc.
W środę dziewiętnastego listopada w sali kameralnej U A M w ramach kampanii Dzieciństwo bez przemocy odbyła się konferencja pod nazwą Dom pod napięciem. Przemoc, pomoc, wyprawa po moc. W konferencji udział wzięli przedstawiciele służby więziennej, kuratoriów sądowych, a także pracownicy socjalni. Razem debatowali nad tym, jak systemowo walczyć z agresją domową.
Ale musimy pamiętać, że są też domy, domy pod napięciem, gdzie ciepło domowego ogniska osiąga temperaturę ognia piekielnego. Dlatego wspólnie chcemy poszukać odpowiedzi na pytanie, jak skutecznie współpracować, aby dom przestał być miejscem napięcia, a stał się przestrzenią bezpieczeństwa i wsparcia.
Wśród prelegentów znaleźli się Joanna Kondrat, reżyserka niebieskiego filmu, major Milena Garcarek i kapitan Michał Łuczkanin, reprezentujący służbę więzienną, doktor Robert Poklek z U A M, Witold Czubak, zastępca kuratora okręgowego oraz Elżbieta Marczyńska z M O P S Kalisz. W konferencji głos zabrał również wiceprezydent Kalisza Mateusz Podsadny.
Mam nadzieję, że te obrady będą owocne, że poruszone będą tutaj trudne tematy. Jestem o tym przekonany, że ta współpraca między instytucjami po dzisiejszej konferencji będzie jeszcze bardziej sprawna.
W finale kampanii o siedemnastej na znak sprzeciwu wobec przemocy wobec dzieci budynki w całej Polsce zostały podświetlone na czerwono. W Kaliszu iluminacją zostały objęte ratusz, ruiny Zamku Królewskiego, katedra Kalisz i Komenda Miejska Policji w Kaliszu.
Domek Świętego Mikołaja, wenecka karuzela, stoiska i dużo dobrej zabawy. To wszystko czekać będzie na mieszkańców już za dwa tygodnie w Mikołajki.
Choć do Mikołajek zostały jeszcze dwa tygodnie, miasto już teraz zaprasza mieszkańców i gości na główny rynek, gdzie w najbliższym czasie pojawią się pierwsze przedświąteczne atrakcje.
Będzie się tu bardzo dużo działo. szóstego grudnia oczywiście Mikołajki z Big Star. W tym roku również miasto Kalisz nawiązało współpracę z firmą Big Star Limited, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością z siedzibą w Kaliszu, która jest sponsorem tytularnym właśnie tego wydarzenia.
W ubiegłym roku świąteczne atrakcje na głównym rynku przyciągnęły tłumy mieszkańców i gości, a wszystko wskazuje na to, że i w tym roku będzie podobnie.
Głównymi atrakcjami tego świątecznego sezonu w Kaliszu będą duże koło młyńskie oraz karuzela dla najmłodszych. Te atrakcje będą dostępne od szóstego do dwudziestego dziewiątego grudnia. Wkrótce podamy więcej szczegółów, dokładne godziny. Z atrakcji tych będą mogły również skorzystać szkoły, ponieważ będą wyznaczone także dni, gdy będą te atrakcje dostępne we wcześniejszych godzinach.
Organizatorami wydarzenia są Kancelaria Prezydenta Miasta, Wydział Kultury i Sztuki, Sportu i Turystyki Urzędu Miasta Kalisza oraz Ośrodek Sportu, Rehabilitacji i Rekreacji w Kaliszu.
A już jutro mieszkańcy Kalisza będą mogli skorzystać z bezpłatnych porad notariuszy w ramach ogólnopolskiej akcji Dzień Otwarty Notariatu. Akcja organizowana jest przez Krajową Radę Notarialną i Izby Notarialne w całym kraju, a jej celem jest edukacja prawna społeczeństwa.
W sobotę na Uniwersytecie Kaliskim odbędą się bezpłatne porady notarialne. W godzinach od dziesiątej do szesnastej mieszkańcy będą mogli skonsultować się z notariuszami i uzyskać praktyczne informacje dotyczące między innymi testamentów, spadków, darowizn, sprzedaży nieruchomości czy ustanowienia pełnomocnictwa. Specjaliści wyjaśnią, jak bezpiecznie przeprowadzić czynności prawne i na co zwracać uwagę, by uniknąć najczęstszych pułapek. Wydarzenie organizuje Krajowa Rada Notarialna wraz z izbami notarialnymi w całym kraju, a w Kaliszu koordynuje je notariusz Dariusz Rodecki. Akcję objął honorowym patronatem prezydent miasta Kalisza Krystian Kinastowski.
I na dziś to wszystko. By być na bieżąco z tym, co dzieje się w mieście, zachęcam również do śledzenia profilu Kalisz Dopisz swoją historię w mediach społecznościowych. Ja już się z Państwem żegnam, życzę spokojnego, dobrego weekendu i do zobaczenia w Kaliszu.